Witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj odcinek z propozycji od Mateusza Mati Drapie. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za propozycję. Była to taka właśnie propozycja na zdrapki z nazwą Super i Ekstra. Z tego, co znalazłam, to tylko te, które widzicie. Ekstra pensji nigdzie nie znalazłam, Super siódemki nie było i Super trzynastki nie było. Te moje tutaj najbliższe 3 punkty obleciałam, nie było, więc stwierdziłam, że odcinek muszę zrobić wtedy z tego, co mam. Wkład to 45 zł i zobaczymy. Mateusz, trzymaj kciuki, jak nic nie wpadnie, to też nie będzie źle, bo fajna propozycja, fajne zdrapki. Ja wszystkie lubię drapać, także tak będzie chyba widać. I zaczynamy. Super trzynastka numer 48. I szukamy tęczę i koronę. Jest korona. I to tyle. Tylko jeden symbol dali. Wiatrak i czapka. A, tu jest korona. Czapka. Czapka. Wiatraka nie widzę. A, jest już. Już widzę. Kolejne to podkowa i serce. Gdzieś tu serce widziałam. Tu serce, tu serce, tu serce. Kwiatek i gwiazdka. Kwiatek i gwiazdka. Aż mi nos zaswędział. <laughs> Czy to znak na wielką wygraną, czy nie? Ciekawe, jak swędzi nos. A to była podkowa. No zawsze po drodze znajdę, co zgubiłam. Gwiazdka i kwiatek. Tu gwiazdeczka. Dobra. Biedronka i łódź. Biedronka jest. Biedronka. Biedronka i łódź. I tu biedroneczka. Motylek i klapki. Tu są klapki.
No, coś tak słabo. Rowerek i popcorn. Jest rowerek. Rowerek i popcorn. I tu rowerek. Tu jeszcze popcorn. Teraz cytryna i księżyc. Jest cytrynka. Cytrynka. Tu jeszcze klapki. Leżak i rolki. Leżak jest. Leżak jest. Leżaczki są, a rolki są tutaj tylko raz. Dobra, teraz piłka i dzwon. Tu jest dzwonek, piłka, piłka, piłka. Dzwonek, dzwonek, piłka, dzwonek tworzą linię. Fajnie. Teraz arbuz i klucz. Klucz tworzy drugą linię. Klucz, arbuz, arbuz, klucz i arbuz. Czyli mam dwie linie. Poproszę 10 i 5. 15 złotych. AA. Super. Zobacz, Mateusz, już jest 15 złotych z 45. Super bonus z numerem 5. Wszystkie numerki podawane. Także zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Co ja tutaj szukam? Dolara lub złoto, bo tej zdrapki dawno nie miałam. Tu Wam zbliżę. Dawno tej zdrapki nie miałam. Dolarek lub złoto. No dobrze. Co my mamy? Pierścionek, gwiazdkę, klucz, ananas, plik i portfel. No to pasuje do siebie ten plik z portfelem, ale nie wygrywa. Monety, bank to też pasuje. Wiśnia z koralami, no to już nie bardzo. Korale, korona, garniec, koniczyna, księżyc, dzwonek, arbuz, sejf, worek, wesoła świnka i winogronko, czyli super bonus pusta. Zdrapka, gdzie tu kontrolne są, bo nie wiem, tej o, UX. Dobra, znalazłam.
Także to jest puste, ekstra linie na koniec i super mega pensja. To jest perełka dzisiejszego odcinka, bo to jest nie perełka, tylko gwiazda. <laughs> Zdrapka najdroższa, ale lubię ją. Z numerem 12, tak mi pani tutaj podała. Lubię tą zdrapkę, fajna jest. Po 20 zł można się trochę bardziej pobawić niż z tymi z góry na dół. Szukam 43, 24, 32, 29 i 4. A jest 28, 48, 22, 30 i 12. Drugi rząd 45, 19, napis 35 i 8. Trzeci rządek 33, 50, 15, 36 i 27. Następny rządek 11, 5. Bokami tu tak strzelają 47 i 37 i ostatni rządek. Czy zaskoczy? Zaskoczył oczywiście obokiem. 25, no 23 kolejny. 49 i 44. No, oboków. Kontrolne różne, czyli ta najdroższa również jest pusta i jeszcze ekstra linia z numerem pierwszym. Tutaj bliżej będę przesuwać. I szukamy piłkę i okulary. Okulary są. Okulary, piłka. Okularki, piłka. Okulary. Tutaj piłka. I tu piłka, i tu piłka. Dobra, kolejne symbole. Moneta i biedronka. Szukamy, szukamy. Jest biedronka.
I moneta. Oczywiście na kanał do Mateusza zapraszam. Mati Drapie, będzie odnośnik w tytule. Bardzo fajny kanał. Rolki i podkowa. Rolki, podkowa. Tu podkowa, tu podkowa. I to wszystko. Czasami jedyneczki potrafią zaskoczyć, a czasem nie. <laughs> Tak jak zresztą każdy numer. Krab i ptak. Tu jest ptak. Tu jest krabik. Ptaszek i ptaszek. Teraz mam klucz i diament do znalezienia. Jest diamencior. Tu jest diament. Kluczyk i diament. Tu jest diament. Klucza nie dali, do domu nie wejdziemy. Parasol i motyl. Parasol. Parasol. Parasol, parasol. I wszystko. Popcorn i leżak. Leżaczek, leżaczek. I tu leżaczek. I tu, i tu. Popcorn i leżak. Teraz serduszko i gwiazdka. Serduszko dla Mateusza za fajną propozycję. Gwiazdeczka, gwiazdeczka, serduszko. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Posypali gwiazdami. Następnie to kości i lody. Kości są. Tutaj też. Tu lody. Tu jeszcze leżaczek.
I teraz szukam kwiatek i cytrynkę, ale muszę sobie trochę oczyścić. Kwiatek i cytrynka. Jest cytrynka. No i to by było na tyle. <laughs> Słoneczko, korona. Jest korona, jest korona. Słoneczko. Wiatrak i rower. Jest wiatraczek, tu wiatraczek, tu rower. Wiatrak, rower, wiatrak i rower. I ostatnie dwa. Klapki i księżyc. I klapki dają linię. Klapki, księżyc, tu jest księżyc. Klapki, księżyc, druga linia. Księżyc, klapki, trzecia linia. <laughs> Ale fajnie, klapki, księżyc. Tu jest księżyc, księżyc, księżyc. Super, ale wybuch wygranych na sam koniec. Mówię, że jedynki potrafią zaskoczyć, bo jeszcze sprawdzę, arbuza nie było na pewno, bo bym tyle nie przegapiła. Czapka i łódź. Czapka i łódź nie. Balony nie. Czapka, łódź, balony. No dobrze, no to sprawdzamy. 10, 10 i 10, 30 złotych. Zgadza się, super. I tym samym zwrot za odcinek. 40 zł był wkład, 45, super mega pensja i super bonus. Przegrały, za to wygrały linię. 30 zł ekstra linię i 15 zł super linię. Także mam 45. Bardzo się cieszę. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za tą propozycję. Pamiętam, kiedyś dałeś mi też propozycję, już nie pamiętam jaką, ale wiem, że wyszłam na fajny plus. To było chyba z nazwą Cash.
Tak mi się wydaje, z kasa i cash chyba coś takiego. I też był wynik naprawdę świetny, także Mateusz daje szczęśliwe propozycje. Bardzo dziękuję Wam wszystkim za obecność na odcinku. Witam serdecznie nowych subskrybentów. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. To bardzo cieszy, jak rośnie ta liczba. Zapraszam na kanał do Mateusza i życzę wszystkim pięknego, udanego dnia. Pa!